Wrzuć jajko do zlewu. Ten trik z jajkiem ratuje zlew. Produkty, których używasz codziennie, mogą zamienić się w coś zupełnie innego. Weź średniej wielkości miskę i wbij do niej jedno jajko. Następnie za pomocą łyżki oddziel białko od żółtka. W tym triku będziesz potrzebować wyłącznie białka. Gdy już je oddzielisz, dodaj do miski kilka łyżek płynu do mycia naczyń. Płyn do mycia naczyń działa dzięki zawartości substancji powierzchniowo czynnych, które mają zdolność rozbijania tłuszczów i usuwania zabrudzeń. Starannie wymieszaj całość, aż uzyskasz jednolitą, lekko pieniącą się miksturę. Teraz wlej ją bezpośrednio do zlewu. To nietypowe połączenie działa dzięki naturalnym właściwościom białka i składnikom chemicznym zawartym w płynie. Dodaj 2 łyżki sody oczyszczonej. Soda skutecznie rozpuszcza resztki tłuszczu i zanieczyszczeń. Teraz wlej 100 ml octu. Ocet działa jak naturalny rozpuszczalnik. Wlej gorącą wodę, dzięki czemu mikstura szybciej zacznie działać. Odczekaj kilka minut, a następnie przyjrzyj się, jak zlew oczyszcza się praktycznie sam. Ten domowy trik pozwoli Ci nie tylko pozbyć się uciążliwego brudu, ale też odstrasza potencjalne robactwo i pomoże utrzymać kuchnię w czystości. Te mikstury działają cuda. Nie może ich zabraknąć w Twojej kuchni. To przepis na lśniące garnki. Zalej torbę skorupek Coca-Colą. Wystarczy zmiksować skorupki, szklankę Coca-Coli, pół szklanki płynu do naczyń i 2 łyżki sody. Przelej mieszankę do butelki, polej przypaloną patelnię. Odczekaj kilka minut i przetrzyj gąbką. Brud schodzi bez wysiłku, a patelnia wygląda jak nowa. Połóż kostkę mydła na patelni i zalej Coca-Colą. Dodaj wodę i podgrzewaj mieszając. Gdy się rozpuści, dodaj wodę z solą. Przelej do pudełka i schowaj do lodówki. Gdy stwardnieje i zmieni kolor. Gotowe. Użyj do mycia przypalonej patelni. Działa bez szorowania i nie niszczy teflonu. Włóż tę masę na przypalony garnek. Zadziała lepiej niż młotek. Do miski dodaj 2 łyżki kawy, 2 łyżki soli i 2 łyżki płynu do mycia naczyń. Wymieszaj wszystko, aż powstanie gładka masa. Kawa pomaga usunąć brud, a sól działa jak naturalny środek ścierny. Nałóż pastę na przypalenia i odczekaj kilka minut. Następnie przetrzyj gąbką. Bez szorowania i bez chemii. Zamiast szorować ciężkie przypalenia i zabrudzenia, zastosuj ten prosty trik. Posyp przypaloną patelnię solą kuchenną, polej ulubionym płynem do mycia naczyń, dodaj sodę oczyszczoną, a następnie przykryj wszystko warstwami ręcznika papierowego. Na koniec polej całość obficie octem. Pozostaw na około godzinę. Twoja patelnia będzie jak nowa, bez rys i uszkodzeń. Wystarczą 4 składniki i zwykła reklamówka, by przypalona patelnia lśniła jak nowa. Przygotuj miksturę. Szklanka coli, 2 łyżki sody, płynu do naczyń i 1 łyżka soli. Wlej mieszankę do butelki z dziurką, a patelnię włóż do reklamówki. Polej miksturą, szczelnie zawiąż i odstaw na godzinę, potem wyszoruj, spłucz i gotowe.
Moja teściowa pokazała mi te sposoby. Od tamtej pory moja lodówka jest zawsze czysta i świeża. Włóż papier toaletowy do lodówki. Jestem pewna, że mi za to podziękujesz. Przygotuj pastę z sody oczyszczonej, mieszając 2 łyżki sody z odrobiną wody. Nałóż pastę na górną i dolną część rolki papieru, dokładnie wklepując. Odczekaj, aż się wchłonie, a następnie włóż rolkę do lodówki. Będzie pochłaniać wszystkie nieprzyjemne zapachy, pozostawiając świeżość na dłużej. Nie używaj szczoteczki do zębów do czyszczenia uszczelki w lodówce, to może ją uszkodzić. Zamiast tego przygotuj prostą mieszankę. Pół szklanki wody, 2 łyżki sody oczyszczonej i 2 łyżki octu. Spryskaj uszczelkę, odczekaj 2 minuty i przetrzyj miękką ściereczką. Ta metoda nie tylko usuwa brud, ale także wybiela i eliminuje pleśń. Sprawdź uszczelkę w lodówce, wkładając banknot między drzwi a ściankę. Zamknij lodówkę i spróbuj go wyjąć. Jeśli wychodzi bez oporu, uszczelka nie działa prawidłowo, a lodówka zużywa więcej energii. Aby poprawić jej przyleganie, posmaruj ją wazeliną kosmetyczną. Przywróci elastyczność i uszczelni drzwi. Sprawdź ten trik i zobacz różnicę. Wyczyść lodówkę octem, a zapomnisz o szronie na tylnej ścianie. Rozcieńcz 3 łyżki octu w litrze wody i przetrzyj wnętrze lodówki. Ocet zapobiega zamarzaniu, usuwa nieprzyjemne zapachy i eliminuje pleśń. Na koniec przetrzyj wnętrze gliceryną. Stworzy ochronną warstwę i również zapobiegnie osadzaniu się szronu. Sekretne triki hydraulików, o których nie chcą, żebyś wiedział. Dzięki nim pozbędziesz się problemu. Wlej to do toalety. Hydraulik nie jest już potrzebny. Zamiast chemii wypróbuj ten trik. Zmiel 2 tabletki do zmywarki, dodaj 3 łyżki oleju kokosowego i tyle samo octu. Mieszanka zacznie się pienić. Wymieszaj, dolej wody i przelej do dozownika. Teraz wlej trochę oleju do muszli, dodaj miksturę i wyszoruj. Drożna toaleta, brak osadów i zero nieprzyjemnych niespodzianek. Musująca pianka do czyszczenia toalety. Bez szorowania usuwa kamień i brud z ceramiki. Wlej 1,5 litra gorącej wody do muszli, dodaj 3 łyżki sody oczyszczonej, 1 łyżkę płynu do naczyń i 3 łyżki kwasku cytrynowego. Natychmiastowa reakcja stworzy silnie czyszczącą pianę. Pozostaw na chwilę, lekko wyszoruj i spłucz. Lśniąca czystość bez wysiłku. Wrzuć jajko do toalety, to nie żart. Zamiast chemii wypróbuj ten trik. Wymieszaj białko jajka z mydłem w płynie i wlej do toalety. Następnie wsyp sodę oczyszczoną, a po chwili dodaj ocet. Reakcja pomoże rozpuścić osady. Na koniec owiń muszlę folią spożywczą i naciśnij kilka razy, by stworzyć ciśnienie. Prosty sposób na zatkaną toaletę.
To rozbija kamień w toalecie lepiej niż młotek. Wymieszaj płyn do naczyń, trochę soli i ocet. Polej osad i zostaw na noc. Rano spłucz. Kamień znika bez szorowania. Proste i skuteczne. Zatkana toaleta? Wystarczy worek na śmieci. Owiń muszlę workiem o pojemności 60 litrów, zamknij deskę i usiądź, aby uszczelnić całość. Spuść wodę. Ciśnienie zrobi resztę. Powtórz kilka razy, jeśli trzeba. Zdziwisz się, jak skuteczny jest ten trik. Jedna pianka do golenia, a kilka zastosowań, o których nie miałeś pojęcia. Włóż do piekarnika piankę do golenia. Piankę do golenia wyciśnij na dłoń i rozprowadź po całej powierzchni piekarnika. W brudniejszych miejscach nałóż jej więcej. Wzmocnisz jego działanie. Ta pianka jest jak spienione mydło z wyższą zawartością wodorotlenku potasu, działa więc znakomicie. Następnie odczekaj około 30 minut. Po tym czasie piekarnik dokładnie wyszoruj. Nadmiar pianki zmyj wodą. Pianka świetnie poradzi sobie z tłustym osadem. Nałóż piankę do golenia na mopa. Pokryj mopa pianką i delikatnie rozprowadź ją po podłodze. Teraz wlej do wiadra wodę i dodaj płyn do płukania tkanin oraz ocet. Zamocz mopa w przygotowanym roztworze i przetrzyj całą podłogę. Dzięki temu podłoga nie tylko lśni czystością. Nałóż na spieczoną słońcem skórę, a poczujesz różnicę. Wstrząśnij nią mocno i nałóż grubą warstwę pianki bezpośrednio na oparzone miejsce. Nałóż jej tyle, aby pokryła całą zaczerwienioną skórę. Pozostaw ją tak na 30 minut. Następnie spłucz ją pod prysznicem. Powtarzaj nakładanie pianki kolejne dni. Pianka do golenia zawiera substancje, które chłodzą i nawilżają skórę, przynosząc natychmiastową ulgę.